To ty jedziesz pierwszy?
Tak, no.
To jak dojedziesz do tej drogi, to poczekaj, nie?
Tak, tak, na tej drodze czekam, tam na, na samym dole na szutrze, no.
Bo tam nie wiem, gdzie to. W prawo czy w lewo.
To chwila, moment. Tutaj będzie, tam Jasiu nie słyszałeś, jest taka droga, że jest trochę wymyte przez
Czy jaki ty masz te?
No.
wodę, taki rów będzie, także tak trzeba uważać tylko, nie?
Lepiej, wiesz, uważać.
Mniej więcej. Można bokiem, później zeskoczyć sobie do rynny albo jechać tą rynną cały czas sobie, nie?
Tu.
Będziemy improwizować.
Dawaj, Adrian. Jasiu.
Podejrzewam, że teraz twoich jedzenia nie nie, nie dotrzesz już, nie dotrzesz już.
Dzisiaj kurwa dwieście dwadzieścia kupuję.
Albo tak. Bo też waga.